To trwało mniej niż rok, ale był to okres pełen emocjonującego dramatu i niezwykłych goli. Kiedy Ronaldo podpisał kontrakt z Barceloną, był to ruch, który wyniósł go na wyżyny futbolowego świata i stworzył momenty, które dekady później nadal są często wspominane. A jednak zakończyło się to tak szybko, jak się zaczęło. To historia sezonu Fenomeno na Camp Nou. Latem 1996 roku Barcelona znajdowała się w fazie przejściowej. Johan Cruyff został zwolniony przed końcem poprzedniego sezonu, a kultowy duet napastników Romario i Hristo Stoiczkow opuścił klub. Stoiczkow rzeczywiście wrócił, został ponownie zatrudniony na sezon 96-97 po roku we włoskiej Serie A, ale Romario odszedł na dobre i Barcelona potrzebowała zastępcy. Aby go znaleźć, wrócili do Eindhoven. Romario zdobył sławę w Europie z PSV i był trenowany przez Robsona w Eredivisie. Jego następcą zarówno na stadionie Philips Arena, jak i w reprezentacji Brazylii był Ronaldo, który przeszedł tę samą drogę. Był inny niż Romario, 54 gole w 57 meczach, PSV dokładnie oddawało jego umiejętność wykończenia, ale był mieszanką siły, szybkości i umiejętności i nawet w wieku 19 lat wyglądał na piłkarza z przyszłości. Ronaldo mógł nigdy nie trafić do Barcelony. Josep Gaspart, wiceprezes Barcelony, musiał przebrać się za kelnera, aby dokończyć podpisanie kontraktu. Po osiągnięciu porozumienia między Barceloną a PSV pozostało tylko, aby Ronaldo podpisał kontrakt, jednak holenderski klub w ostatniej chwili się zawahał. Gdy napastnik był na zgrupowaniu reprezentacji, przygotowując się do Igrzysk Olimpijskich w 1996 roku, PSV poprosiło Brazylijską Federację Piłkarską o zablokowanie wszelkich kontaktów z Ronaldo. Jednak Gaspart improwizował. Spotkałem hiszpańskiego kelnera w hotelu, który pożyczył mi swoje ubranie robocze, podał tacę i kole, powiedział Golkom w 2018 roku. Założyłem przebranie, powiedziałem dzień dobry ochroniarzom i powiedziałem, że gość poprosił o napój. Ronaldo podpisał kontrakt i za 13,2 miliona funtów stał się najdroższym piłkarzem w historii. Na boisku był taki, jak oczekiwano. Jego pierwszy gol dla klubu padł przeciwko Atletico Madryt 5 minut po jego debiucie w pierwszym meczu Superpucharu Hiszpanii. Dzięki szybkiemu ruchowi, aby pokonać jednego obrońcę, przyspieszeniu, by odskoczyć drugiemu i precyzyjnemu, potężnemu strzałowi, który wpadł w róg bramki. Swój pierwszy gol w La Liga strzelił podczas trzeciego meczu sezonu, robiąc kolejny zwód przeciwko Realowi Santander i pozostawiając za sobą kolejnych obrońców oraz kolejnego bramkarza leżącego na ziemi. Nie da się przecenić, jak kluczowe było wprowadzenie Ronaldo do hiszpańskiego futbolu. W czasach zanim Lionel Messi sprawił, że strzelanie ogromnej liczby goli stało się normą, Ronaldo strzelił 16 bramek we wszystkich rozgrywkach przed końcem października. Grał z wachlarzem umiejętności, które rzadko występowało w takim połączeniu. Wydawał się zbyt szybki jak na swoją posturę i zbyt zręczny jak na tak silnego zawodnika. Był sportowym i piłkarskim fenomenem, a żadna sekwencja nie oddawała tej przewagi bardziej wyraźnie niż jego gol przeciwko Composteli. To jest gol Ronaldo, który jest odtwarzany w mediach społecznościowych tysiące razy tygodniowo. Walczy o piłkę w środku boiska, po czym rusza z nią w stronę bramki. Obrońcy dosłownie zwisają na nim, robiąc wszystko, by go sfaulować i zatrzymać akcję, a mimo to on biegnie dalej, pokonując przeciwników raz po raz, aż dociera do pola karnego, zostawiając za sobą kolejnego obrońcę i kończąc akcję strzałem obok bezradnego bramkarza. W telewizji Bobby Robson został uchwycony, jak świętował ten gol niemal z niedowierzaniem. I słusznie, ponieważ to był gol niezwykły, który pokazał, że Ronaldo jest już potęgą w świecie piłki. Ironicznie, czasami niczym dorosły mężczyzna grający przeciwko dzieciom, mając zaledwie 20 lat. 47 goli w 49 meczach było zdumiewającym wynikiem. Najlepszy wynik Romario to 32 gole w pełnym sezonie, a Stoiczkow nigdy nie zdobył więcej niż 24. Dla Ronaldo i Barcelony niebo było limitem, albo jednak nie było. W 96 roku klub nie był idealny. Zwolnienie Cruyffa wywołało znaczny protest kibiców przeciwko prezydentowi klubu Josefowi Nunezowi. Bobby Robson i jego taktyczne podejście było bardziej brytyjskie i różniło się od stylu, jaki wprowadził Cruyff. Robson był postrzegany przez media jako tymczasowy trener, a rozmowy o jego potencjalnych następcach były nieustanne. Reakcje na jego sposób gry były często nieentuzjastyczne. Rok Ronaldo w Barcelonie także nie był do końca pozytywny. Został kontuzjowany podczas zgrupowania reprezentacji jesienią, co wywołało krytykę jego przygotowania fizycznego. Młody Jose Mourinho, który pracował jako tłumacz i asystent Robsona, również nie był pochlebny w ocenie jego zaangażowania. I choć strzelanie goli przez Ronaldo było fenomenalne, między listopadem a styczniem miał długi okres bezbramkowy, a luty przyniósł tylko 2 gole w 6 meczach. Jeśli doszło do pogorszenia relacji, Ronaldo również miał w tym swój udział. Bycie sfotografowanym na karnawale w Rio zaraz po przegranej 0-2 ze Espanyolem było skrajnie lekkomyślnym zachowaniem i przyniosło mu krytykę w sportowej prasie. Dodatkowo plotki o transferze do Serie A, wciąż dominującej ligi finansowej tamtej ery, zaczęły się już na początku sezonu. Nigdy tak naprawdę nie ucichły i nie były wcale zniechęcane przez jego przedstawicieli. Fani mogli podejrzewać, że był tu tylko na chwilę, ostatecznie mieli rację. Prezentował genialne dryblingi, nawet dobitki po rzutach karnych. Był też hat-trick w niezwykłym zwycięstwie 5-4 w Pucharze Króla przeciwko Atletico Madryt oraz kolejne 2 gole w półfinale rozgrywek, które ostatecznie on i Barcelona wygrali. Strzelił również jedynego gola w El Clasico na Camp Nou, a także spektakularną zwycięską bramkę w ostatnich sekundach meczu przeciwko Deportivo La Coruña, która utrzymała słabnące nadzieje Barcelony na tytuł. Mistrzostwo zdobył Real Madryt, co niewątpliwie było częścią narzekania w tle, ale Ronaldo wykorzystał rzut karny, który dał Barcelonie puchar zdobywców pucharów w finale z Paris Saint-Germain, mając fundamentalny wkład w ich awans przez półfinał z Fiorentiną, a potem odszedł. W zapowiedzi tego, co miało się zdarzyć dwie dekady później, najbardziej utalentowany brazylijski piłkarz swojego pochodzenia miał aktywowaną klauzulę odejścia i za nowy rekord transferowy w wysokości 19,5 miliona funtów Ronaldo przeniósł się do Interu Mediolan, zdobywając drugi z rzędu tytuł piłkarza roku FIFA. Nadchodziły kontuzje, których powaga zmieniła przebieg kariery Ronaldo i to częściowo dlatego tamten jeden sezon w Barcelonie zachował swoją aurę. Pomimo całego dramatu uchwycił pierwotną wersję Ronaldo, najlepszą wersję.